Od 10 lat montuję rozdzielacze poliamidowe, ale czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Co tu się odtentegowało? No, krótka historia jest taka. Instalacja zastana przeze mnie kilka lat temu była zawalona jakimś mułem. Zostało to wyczyszczone i zalane wodą demi z inhibitorami. No i najprawdopodobniej jakieś resztki zareagowały z tym, co tam jeszcze zostało. Jakieś takieś obślizgłe badziewie. I tak domniemywam, że to jest główna przyczyna nieszczelności. No ale przecież nie będziemy wyrzucać rozdzielacza. Rozbierzemy i zobaczymy, co tam w środku ciekawego zastanę. A przy okazji pokażę Wam, jak wygląda zawór pod siłownik do sterowania poszczególnym obiegiem grzewczym. No jak widać, tutaj w środku w belce jest wszystko w porządku. Rozbierzmy sam mechanizm zaworu. I o dziwo, rozebranie jego to pestka. I zobaczymy, jak wyglądają w środku o-ringi. Pierwszy element bezproblemowo wykręcony. Następnie musimy zdjąć ten pierścień, który przytrzymuje plastikową podkładkę, sprężynkę i właśnie uszczelkę. No i na pierwszy rzut oka nic poważnego nie widzę, więc bierzemy się za czyszczenie całości. Bo w zasadzie nie interesuje mnie wymiana na nowe, tylko wyczyszczenie i złożenie na nowo. Z racji tego, że był tu inhibitor, nie wytrącił się nam żaden kamień. I dzięki temu czyszczenie tego nie było zbyt trudne. Składamy całość na nowo. Miejmy nadzieję tylko, że będzie to szczelne. Sam trzpień i uszczelki nasmarowałem dodatkowo smarem silikonowym. Myślałem, że będzie więcej zabawy z tym pierścieniem, ale poszło gładko. I ostatnim elementem skręcamy całość. I tym samym 3/4 operacji dobiega końca. Trzpień pracuje bardzo lekko i wydaje mi się, że będzie szczelny. O-ring przy rozdzielaczu również nasmarujemy.
No to można wkręcać zawór na nowo w belkę rozdzielacza. A na zawór wraca siłownik numer 1 z obiegu grzewczego numer 1. I co, koniec? Nie, nie, nie. Jeszcze 6 kolejnych pozostało. Jak zabawa, to na całego. No, trochę czasu mi to zajęło, ale próba szczelności przebiegła pozytywnie, zero wycieków. Zakładamy siłowniki i odpalamy. I jestem pewny na 100%, że kolejny doktorat zaliczony. Choć przyczyna nie została ustalona, to i tak jestem zadowolony.